Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: modląc się, nie bądźcie gadatliwi jak poganie. Oni myślą, że przez wzgląd na swe wielomóstwo będą wysłuchani. Nie bądźcie podobni do nich, albowiem wie Ojciec wasz, czego wam potrzeba, zanim jeszcze go poprosicie. Wy zatem tak się módlcie. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, niech się święci Twoje imię. Niech przyjdzie Twoje królestwo, niech Twoja wola się spełnia na ziemi, tak jak w niebie. Naszego chleba powszedniego daj nam dzisiaj i przebacz nam nasze winy, tak jak i my przebaczamy tym, którzy przeciw nam zawinili. I nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas zachowaj od złego. Jeśli bowiem przebaczycie ludziom ich przewinienia, i wam przebaczy Ojciec wasz niebieski. Jeśli nie przebaczycie ludziom, Ojciec wasz nie przebaczy wam także waszych przewinień. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dzisiaj rano na homilii wspomniałem wam na krótko o koncepcie, który ksiądz Blachnicki wprowadził w rekolekcjach oazowych w niektórych stopniach, bo nie we wszystkich. Nazywa się Wyprawa Otwartych Oczu, którego zadaniem tego ćwiczenia jest uczenie myślenia symbolicznego, że w naturze odnajdujemy pewne sposoby Bożego działania, które mówią nam także o rzeczywistości duchowej. No i tam są różne ćwiczenia, które wciąż można jakoś rozwijać, ale mówię o tym dlatego, że dzisiejsze pierwsze czytanie z Izajasza działa w taki sam sposób. Bóg słuchaczom, słuchając tej księgi, dokładnie tak samo działa. Nie? Podobnie jak ulewa i śnieg spadają z nieba i tam nie, i tam nie powracają, dopóki nie nawodnią ziemi, nie użyźnią jej i nie zapewnią urodzaju. Tak, iż wydaje nasienie dla siewcy i chleb dla jedzącego. To było ich doświadczenie. Nie? Tak jak rozumieli świat, spada z nieba, idzie życie, bez wody nie ma życia, jest pustka. Yy, o, i się cieszy, bo jest plon. I, a Bóg do, dodaje, nie? Tak słowo, które wychodzi z ust moich, nie powraca do mnie bezowocnie, zanim wpierw nie dokona tego, co chciałem i nie spełni pomyślnie swego posłannictwa. E, można powiedzieć, że to jest doskonałe słowo dla uczestników kursu oazowego Tak, dla animatorów, bo to jest formuła światło życia. Mimo że dzieli naszą formację ponad jedno pokolenie, bo pokolenie się liczy na dwadzieścia lat mniej więcej, to łączy nas coś wspólnego. Wiecie, co nas łączy? Znaczy takiego zewnętrznego. Nie, że jak przychodzicie tu się modlić do kaplicy, nie wiem ile lat już tutaj jeździcie na te, no wiadomo, to jest druga część chody, ale wcześniej, to jak przychodziliście do tej kaplicy na ranną modlitwę czy na wieczór, to wpatrywaliście się w Pana Jezusa w tabernakulum. A kiedy wpatrujecie się w Pana Jezusa w tabernakulum, w tej kaplicy, to się wpatrujecie w światło życia. Tak? No bo tu jest fozoa, ono mówi do waszych oczu. I ja robiłem dokładnie tak samo. Wpatrywałem się zresztą dokładnie w to samo tabernakulum wiele lat temu. Pierwszy raz byłem w kaplicy, w której ten tabernakulum było w Dziecka Bogu, nie miałem pojęcia, co to w ogóle jest. To był dla mnie jakiś znak nieznany. Miałem wtedy e, niespełna piętnaście lat. E, no właśnie, nie wiedziałem za bardzo, co znaczy. Jakieś były takie właśnie takie szlaczki tutaj, nie wiadomo. E, założyciel tego ruchu, ksiądz Franciszek Blachnicki, również się wpatrywał głęboko w ten znak. Jest wiele koncepcji, skąd ksiądz Blachnicki przyniósł ten znak jako, jako taki znak, który będzie spajał całe to doświadczenie, o którym dzisiaj słyszeliśmy w tej krótkiej opowieści. Najbardziej prawdopodobne jest, że on zobaczył to, ten znak na grobie takiego słynnego księdza austriackiego, który był bardzo zaangażowany właśnie w odnowę liturgii jeszcze przed soborem. Ten ksiądz nazywał się Pius Parsch. I jak mi przypomnicie, to wam pokażę, jak tego, ten jego grób wygląda, dlatego że on tam był w siedemdziesiątym pierwszym roku w Austrii i potem ten znak zaczyna w ruchu coraz bardziej krążyć. Właśnie takie światło życia, bo ksiądz Blachnicki tego znaku nie wymyślił. To jest krzyż starosyryjski z czwartego wieku, który był znany szczególnie u chrześcijan wschodnich. Światło, które staje się życiem. I o tym mówi właśnie to czytanie, że słowo, które wychodzi z moich ust, musi owocować. Ono, ten dar Boży musi przynieść życie, tak jak ulewa, tak? Przynosi życie. To jest dla nas wezwanie, dla każdego z nas, bo nad każdym z nas można powiedzieć, że Pan wypowiada słowo. To słowo to jest to, co Słyszeliście, a niebawem niektórzy z Was będą uczestniczyli w tym przekazie na oazach, będziecie mówili ludziom to zdanie, które my często powtarzamy w tym ruchu, że Bóg Cię miłuje i ma dla swojego życia wspaniały plan. Dla niektórych to jest naprawdę bardzo wyzwalająca prawda, bo myślą, że wynik ich życia jest jakimś takim, taką wypadkową różnych przypadków. Nie? I czasem to dla ludzi to życie jest bez sensu. I ci, którzy przyjadą na wasze oazy, szczególnie jak już wejdą w taki bardziej nastoletni czas, właśnie może w tej okolicy pierwszego stopnia, to oni też mogą mieć przeżycie, że ich życie jest bez sensu. Nie? Że to tak naprawdę nie ma sensu. I my przechodzimy z tą dobrą nowiną właśnie, że ma sens, ale dzięki komu? Dzięki właśnie Bogu, który wypowiada nade mną słowo, czyli ma plan. Słowo to jest treść, nie? Pan Bóg planuje, czy przygotowuje dla każdego z nas pewną treść naszego życia. Ona się układa w osoby, które spotykamy, wydarzenia. I to jest dobra treść. Bóg zawsze przygotowuje dla nas dobrą treść na nasze życie. Oczywiście w środku tej jego treści są nasze bazgroły, czyli nasza grzeszność, która czasem krzyżuje tą Bożą treść, ale nigdy jej nie zniweczy. I dzięki Jezusowi zawsze jest nowy, zawsze jest nowy początek. My oczywiście nosimy w swojej historii niedoskonałość swoją, nosimy w swojej historii niedoskonałość innych ludzi, którzy na nas wpływali, czy to w najbliższym środowisku, czy w dalszym, to wszystko w nas jest. A dobra nowina, i to jest chrześcijaństwo in the nutshell, czyli w pigułce, że, yy, że Bóg przychodzi, aby to prostować, aby, nie, że On tej treści nie zmieni, naj, najcięższe zło człowieka nie zmieni treści Boga, że On tam chce, żeby twoje życie wyszło na prostą. I wtedy ta treść właśnie wyda owoc. Nie? I to jest niesamowite. To jest też wielka łaska i, i, i rzeczywiście można powiedzieć, że Ruch Światło Życia otrzymał, jeżeli chodzi o formację młodych ludzi, naprawdę ogromną łaskę. Wiecie, na czym ona polega? I wy tu wszyscy jesteście tego przykładem. Że wystarczy naprawdę kilka lat, aby w młodej osobie uformować pięknego świadka Jezusa. To jest łaska, to jest dar. To jest właśnie to, co wam mówiłem, że to Pan Bóg ma taki plan. U dorosłych to idzie bardziej po grudach, bo ich natura jest trochę inna. Ale młody człowiek, który przyjmie Jezusa w swoim pięknym sercu, pragnieniu, właśnie w tej wspólnocie, może bardzo szybko wzrosnąć na tej, na tej drodze do, do tego, aby Jezusa naśladować. Całe nasze życie polega także na, jakby to dobrze powiedzieć, Przynoszeniu owoców tego, cośmy otrzymali. Nie tylko w tym wymiarze, który nas tu łączy, ale tak jest, że Pan Bóg nas obdarza, żebyśmy obdarzali. Pewnie w zeszłym, w zeszłym sezonie, że tak powiem, mieliście troszeczkę o formacji, która istnieje w ruchu jako deuterokatechumenat, nie? Która czerpie swoją koncepcję z pierwszego wieku chrześcijaństwa, którą, która została później przywrócona właśnie e, poprzez Sobór Watykański drugi do Kościoła, jako, for, jako formacja właśnie dorosłych do chrztu, jako pewnie stopnie katechumenatu, czyli że chrześcijanin daje się, nie staje się człowiek przez pstryknięcie, albo nawet tylko przez, że się nauczy religii, tylko że nauczy się postaw. I potrzebuje na to czasu, potrzebuje na to wspólnoty, potrzebuje ludzi, którzy będą mu w tym towarzyszyli. I w tym klasycznym katechumenacie, który również dzisiaj się stosuje, jest takie, jest takie wydarzenie, użyję tych fajnych nazw łacińskich, które brzmią blisko tak jak rymowanka, jest traditio i jest reditio. Traditio i reditio. Traditio to jest taki moment, kiedy człowiek dostaje na drogę na przykład wyznanie wiary. I on je przyjmuje właśnie, oficjalnie przyjmuje, potem ma nim żyć, nie tylko się nauczyć na pamięć, ale zgłębić jego treść. I nadejdzie taki moment, kiedy on przyjdzie na celebracji i odda to celebransowi. To się nazywa reditio. I podobnie jest Ojcze Nasz. Otrzymuje się Ojcze Nasz i oddaje się Ojcze Nasz. Tego to Ojcze Nasz się też dzisiaj tu pojawia, bo my chcemy sobie przypomnieć w Wielkim Poście, co to znaczy być chrześcijaninem. Dlatego Ojcze Nasz się tu pojawia jako dar dla nas. My w naszym ruchu, może raczej tego nie praktykujecie tutaj w, w diecezji tarnowskiej, ale właśnie też ksiądz Blachnicki to ukształtował, że właśnie otrzymywało się drogowskazy nowego człowieka i potem się nim żyło, tam rok, dwa, trzy, a potem był obrzęd oddania drogowskazów. Właśnie na, na tej samej zasadzie, jak, jak było to wyznanie wiary, jako pewien sposób, sposób życia, jako pewna droga do tego, żeby być dobrym uczniem Jezusa, a głównie właśnie po to, żeby się światło stawało życiem. Światło się musi stawać życiem w życiu każdego chrześcijanina, bo tak się objawia wola Boża. Słowo, które Pan wypowiada, nie powinno zostać w nas bezowocne. Tylko Pan Bóg chce, żeby ono w nas owocowało. Ale też dobra nowina jest taka, bo nie o to tylko chodzi, że o kurczę, no to znów kolejne obowiązki, no i co, jak, a co jeśli nie podołam, nie? No i my żyjemy w takim lęku. Natomiast Bóg, który przychodzi Ci pomóc, daje Ci łaskę. Powiedziałem Wam, że łaska się będzie przewijała przez te trzy dni, jak to będę z Wami, bo to jest właśnie dar, darmowy dar. Łaski się nie da kontrolować. Pan Bóg daje dar.
Ale jeżeli ja odpowiadam na tyle, ile jestem w stanie, na, na maks swoich możliwości, a tylko Pan Bóg zna maks możliwości. Nikt z nas nie wie, jaki jest nasz limit. Pan Bóg wie. Pan Bóg zna nasze serca, nasze małe wysiłki, które czynimy. A nas w tych wysiłkach przyjmuje, to kiedy właśnie to słowo staje się we mnie owocne, to właśnie yy, ja staję się człowiekiem szczęśliwym. Niekoniecznie emocjonalnie wesołym, ale szczęśliwym. Jest we mnie pokój, jest we mnie radość, że odpowiadam, bo jestem właśnie w tej przestrzeni, którą Pan Bóg chce, że ta treść, którą On dla mnie przygotował, jest dla mnie dobra. Dla ludzi z zewnątrz ta treść może być niezrozumiała, dziwna, a czasem nawet tragiczna. Ale jeżeli ktoś przyjmie, że to jest Boża treść na moje życie, to ma w tym pokój. I dlatego spotkacie, daj Boże, a może już spotkaliście, dojrzałych chrześcijan, którzy przeszli przez ogromne tragedie swojego życia, albo nawet są w ostatnim etapie swojego życia i po ludzku to jest bez sensu. Ale oni są szczęśliwi. Dlaczego? Bo odkryli, że są w tym planie Bożym, że Pan Bóg ich nie oszukał. Nie? Jest takie zdanie, które napisał jeszcze żyjący, chociaż już jest wielkim starcem, ojciec Leon Knabit. Jeszcze żyje, nie? I jak umarł ksiądz Wojciech Danielski, to był drugi moderator ruchu Światło-Życie po księdzu Blachnickim. Już go zastępował ksiądz Blachnicki, był w, w Niemczech i został on nowym moderatorem. I umarł bardzo szybko. On tym moderatorem był tylko no, z cztery lata niespełna. Bo w osiemdziesiątym piątym umarł. I było takie pośmiertne wspomnienie o księdzu właśnie Wojciechu Danielskim i właśnie Leon Knabit napisał taką mega rzecz. I tylko dojrzały chrześcijanin może to zrozumieć. On napisał coś takiego. Wojtek wie, Wojtek, Wojtek już wie, że Pan Bóg go nie skrzywdził. Nie? Wojtek już wie, że Pan Bóg go nie skrzywdził. Po ludzku, taki młody kapłan, tyle mógłby jeszcze zdziałać. A on jest w Bożym planie. I on wie, że Pan Bóg go nie skrzywdził. Że ta historia, która się wydarzyła, była dla niego najlepsza. Ja również mogę stać w obliczu największych tragedii, trudnych sytuacji i prawdziwe chrześcijaństwo też się w tym yy, konfrontuje, że my będziemy w życiu spotykali ludzi i w swoim życiu trudne sytuacje, nie tylko łatwe. I, i tylko wejście w tą drogę wiary i zaufania miłości do Boga, że On nas nie krzywdzi i nie oszukuje, sprawia, że ja mogę stać na tym właśnie gruncie. Tak, Panie, ja Ci ufam pomimo wszystko. Chcę Tobie wierzyć, chcę żyć z Tobą, bo cokolwiek mnie spotyka, to Twoje słowo da mi życie, e, tak? Da mi życie na dobre i na złe. Da mi życie w, w ciemności i w trudzie, w radości, w pokoju, w próbie, w odpoczynku. To słowo ciągle będzie mi dawało życie, a ja chcę wydawać owoc i w tej treści stawać się owocny, a przez to